Stacja 11. Zmartwychwstały Pan posyła uczniów z misją na cały świat. Chrystus zmartwychwstał, alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Z Ewangelii według świętego Mateusza.
11 uczniów poszło do Galilei na górę, tak jak im Jezus nakazał. Gdy go zobaczyli, oddali mu hołd. Niektórzy jednak nie dowierzali. A Jezus podszedł do nich i powiedział: Otrzymałem pełną władzę w niebie i na ziemi. Idźcie więc i pozyskujcie uczniów we wszystkich narodach. Udzielajcie im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Nauczajcie ich, aby zachowywali wszystko, co wam nakazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do końca świata.
Spotkanie ze Zmartwychwstałym na modlitwie, spotkanie ze Zmartwychwstałym na Eucharystii, na nabożeństwie w Kościele, to jest jak wyjście na górę. I to jest taki moment, kiedy jestem ja i Bóg. Ale z tej góry kiedyś trzeba zejść i poszukać uczniów w swoim gronie. Czy ja w swoim życiu przyprowadziłem kogoś do Chrystusa? Ilu ludzi wokół mnie poznało Jezusa poprzez moje czyny, słowa? Bądź świadkiem i pamiętaj, że nie idziesz z tym sam, bo ja idę z Tobą aż do skończenia świata.